Cześć wszystkim i witajcie. W tym filmie pokażę Wam najlepsze triki dotyczące słuchawek SOUNDCORE Space 1. Zacznijmy od otwarcia aplikacji, a ja polecam zainstalować tę aplikację, aby włączyć wiele funkcji, a pierwszą rzeczą, którą te słuchawki mają, jest aktywna redukcja hałasu, ANC. Co więcej, możesz dostosować to NFC, możesz więc wybrać adaptacyjną redukcję hałasu lub dostosowaną i wybrać poziom redukcji hałasu, to zależy od Ciebie. Te słuchawki mają również tryb przezroczystości i znowu możesz go dostosować, więc myślę, że to idealne rozwiązanie. Następne te słuchawki mają funkcję BASBOOST, myślę, że to klasyka. Wolę te modyfikacje i więcej takich możesz dostosować ten preset, aby lepiej pasował do Ciebie. Zaczynajmy. Następna rzecz to to, że te słuchawki mają podwójne połączenie, więc możesz podłączyć dwa urządzenia do swoich słuchawek. Możesz również włączyć to w aplikacji. Te słuchawki mają funkcję wykrywania noszenia. Myślę, to też jest dobre rozwiązanie. A ostatnia rzecz, te słuchawki mają dobry mikrofon. Przetestowałem i tłumi dźwięki ulicy i również słyszę siebie wyraźnie, więc jest dobre rozwiązanie. To wszystko. Dziękuję za obejrzenie tego filmu. Jeśli uznałeś to za pomocne, rozważ subskrypcję kanału i zostaw lajka pod filmem. To dla nas naprawdę ważne. Do zobaczenia później.